Informacje Kultura Sport, Krzysztof Hile, dzień dobry. Dziś w MOK-u przedstawiciel południowo-niemieckiej firmy T I F wręczył prezesowi Pafany Henrykowi Kobyszewskiemu certyfikat międzynarodowej normy I S O dziewięć tysięcy jeden. Pabianicka Fabryka Narzędzi to trzecia po Philipsie i Suwary S A pabianicka firma posiadająca certyfikat I S O dziewięć tysięcy jeden. Na spotkaniu obecni byli przedstawiciele władz wojewódzkich i miejskich, firm współpracujących z Pafaną oraz przedstawiciele zarządu i załogi aktualnie przekształcającej się w spółkę akcyjną Pabianickiej Fabryki Narzędzi.
Myślę, że to, co się stało przed chwilą, jest to bardzo duże wyzwanie na przyszłość. Ja chciałbym tylko serdecznie jeszcze raz w tym momencie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tak dużego sukcesu, że ten proces został zakończony pozytywnym audytem certyfikującym. To jest Państwa zasługa, całej załogi, którzy nawet w najmniejszym stopniu przyczynili się do tego, żeby ten system działał.
W imieniu władz samorządowych głos zabrał prezydent miasta Jacek Gryzel.
Państwa firma jest trzecim zakładem pabianickim, który skutecznie zakończył ten proces i posiada już certyfikat. Dla tych z Państwa, którzy może nie są zorientowani, pierwszym zakładem była Pabianicka Fabryka Żarówek, obecnie Philips Poland. Drugim, dosłownie chyba o kilka tygodni, który wyprzedził Pafanę. Tak, no tego w takim razie <laughs> nie mogę dostrzec, to może jeżeli tak, to w każdym razie już odebrał swój certyfikat zakład pabianicki również Suwary S A, dawna Spółdzielnia Inwalidów. Jest to też bardzo znamienne, że jako jeden z pierwszych zakładów w Polsce Zakład Pracy Chronionej taki certyfikat posiada. I tu by Państwo nie czuli się, że to jednak nie to pierwsze miejsce, to chcę powiedzieć, że w rywalizacji z tak dużym miastem jak Łódź, na certyfikaty oczywiście, prowadzimy w tej chwili trzy dwa. I za to Państwu serdecznie dziękuję.
W piątek doszło do groźnego pożaru mieszkania w bloku przy ulicy Dąbrowskiego trzydzieści cztery. Pożar powstał w wyniku zapalenia się oleju jadalnego podgrzewanego na kuchni. Dochodziła godzina piętnasta, kiedy to dwaj młodzi chłopcy, chcąc usmażyć frytki, nieumyślnie spowodowali zapalenie się oleju. Ogień natychmiast przeniósł się na drewnianą boazerię i objął swym płomieniem całe pomieszczenie kuchni, przedostając się do przedpokoju. Chłopcy uciekli z mieszkania. Zawiadomione jednostki straży pożarnej przybyły na miejsce pożaru, zastali już praktycznie dogasające płomienie, które w kilka minut doszczętnie zniszczyły kuchnię i przedpokój. Jedyną ofiarą tego zdarzenia był pies, który uległ śmiertelnemu zaczadzeniu. Nie pomogło ratowanie go przez właścicieli, którzy zostali powiadomieni o pożarze i natychmiast zjawili się w swoim mieszkaniu. Na miejscu zdarzenia zjawiły się również ekipy gazowników, które odcięły gaz dochodzący do bloku. Kolejny pożar, który miał miejsce tego samego dnia, to podpalenie altanki przy ulicy piętnastego Pułku Piechoty Wilków. Około godziny dwudziestej trzeciej jednostki Straży Pożarnej przybyły na miejsce zdarzenia. Ze względu na dość późny sygnał zawiadamiający o pożarze oraz bardzo silny wiatr nie udało się uratować letniskowego domku. Jak powiadomili nas pabianiccy strażacy, to już kolejne tego typu podpalenie w tym miejscu. Miejski Zakład Komunikacyjny w Pabianicach informuje, że zgodnie z uchwałą Zarządu Miasta z dniem pierwszym marca ulega podwyższeniu cena biletów jednorazowych i miesięcznych na liniach międzymiastowych D Pabianice-Łask i T Pabianice-Tuszyn. Za bilet jednorazowy jednostrefowy zapłacimy złotówkę, dwustrefowy złoty pięćdziesiąt, trzystrefowy dwa złote. Cena biletów okresowych miesięcznych przedstawia się następująco. Jednostrefowy dwadzieścia sześć złotych, dwustrefowy trzydzieści złotych, trzystrefowy trzydzieści sześć złotych. Za bilety ulgowe płacić będziemy pięćdziesiąt procent. Podwyżka cen obejmuje przedsprzedaż biletów miesięcznych na marzec. Kolejny już raz miłośnicy poezji spotkali się w jednym z domów kultury Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej na wieczorze poezji jednego z pabianickich twórców młodego pokolenia.
W piątkowe popołudnie w Środowiskowym Klubie Kultury Barak kolejny z młodych pabianickich poetów zaprezentował szerszej publiczności swoją twórczość.
Najczęściej odwracając wzrok, zostaje mi więc tylko ich twarz, czasem tylko profil, a czasem tylko sylwetka.
Marcin Gębarowski, bo o nim mowa, w ciekawej scenerii i sympatycznej atmosferze Galerii M przedstawił przyjaciołom, znajomym i zaproszonym gościom cykl swoich utworów.
Odwracają się ode mnie, jakby bali, bali się jej najskrytsze tajemnice. A ja tylko próbuję odkryć. Zaczęło się to od y, oczywiście wielkiej miłości szkolnej. Zaczęły się pierwsze wiersze, poemy wspaniałe, które czytałem tylko i wyłącznie ja, których nikt absolutnie nie, nie miał prawa przeczytać, nie mówiąc o tym, że nikt o tym nie wiedział. Um, potem Skończyłem podstawówkę, no i tak jakby zaczęło się to, coraz bardziej mi się to zaczęło podobać. Zauważyłem, że powiedzmy łatwiej mi się rymuje, łatwiej niż komukolwiek i zacząłem pracować nad tym. No z początku w sumie nie była to zbyt, zbyt wielka rewelacja, ale teraz już jest, wydaje mi się, złapałem pewien taki styl, który, który może, może, nie wiem, nie miałem kontaktu nigdy z jakimś konkretnym jakimś krytykiem, który byłby w stanie to ocenić, ale wydaje mi się, że jest to, jest to sensowne, ma to jakieś, ma to jakieś takie powiedzmy przekaz w sobie, ma to jakiś sens, który po prostu chcę puścić dalej, nie chcę tego chować w szufladzie. Twoje oczy powiedziały mi wszystko. Przepraszam, nie chciałem cię spłoszyć, ale lubię patrzeć ludziom prosto w oczy. Na pewno jest sporo ludzi, którzy właśnie są, mają takie własne domowe talenty, z których nie chcą się zdradzać, które na swój sposób chcą wykorzystywać i pogłębiać, ale z drugiej strony wstydzą się, boją się wyjść z tym na zewnątrz. I chciałbym być takim, powiedzmy, prekursorem w tym mieście. Może nie jest to, nie jest to nowość, bo na pewno to nie jest nowość, ale to jest nowość dla ludzi z mojego pokolenia. Chciałbym, żeby po prostu inni, inni pomyśleli, że może warto, może to, co jest właśnie tam schowane gdzieś głęboko na dnie serca i, i kieszeni, czy gdzieś jakichś starych wypranych spodni, to powinno się wyjąć, przeczytać, rozprostować kartkę, uwierzyć w to i wyjść z tym do ludzi.
Dzisiaj przed południem w Miejskim Ośrodku Kultury odbył się finał eliminacji miejskich czterdziestego drugiego Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego dla młodzieży szkół ponadpodstawowych i dorosłych. Patronem konkursu było Ministerstwo Kultury i Sztuki oraz Ministerstwo Edukacji Narodowej. Do konkursu przystąpiło ogółem osiemnaście osób. Jury w składzie Marcel Szytenhelm, Marian Glinkowski i Arkadiusz Florczak przyznało dwa pierwsze miejsca premiowane nagrodami w postaci bonów na zakup książek w wysokości sześćdziesięciu złotych. Otrzymały je Katarzyna Tosik i Beata Nowak. Na trzech równorzędnych drugich miejscach uplasowały się Anna Śleszyńska, Izabela Szymanowska i Dagmara Pipiak, które otrzymały bony książkowe o wartości czterdziestu złotych.
Ach, te inne uczucia, herlawe i ślamazarne. Od kiedy to braterstwo może liczyć na tłumy? Współczucie.
Ja bym dzisiejsze eliminacje w Pabianicach ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego nazwał, że to są eliminacje kobiecego konkursu recytatorskiego, ponieważ tak się zdarzyło, że wystąpiły same dziewczyny. Zresztą wspaniale recytowały, no jurorzy mieli problemy Żeby w ramach tych dobrych prezentacji wybrać pięć najlepszych, bo chciałem powiedzieć, że właśnie pięć osób, aż pięć osób będzie reprezentowało właśnie Pabianice i rejon pabianicki w ogólnopolskim konkursie recytatorskim. Chciałem serdecznie podziękować tym osobom i zachęcić wszystkich innych, żeby po prostu jak najczęściej miały kontakty z konkursami recytatorskimi, a przede wszystkim z literaturą, z wierszami, bo to uszlachetnia człowieka. Ci, co się zajmują sztuką, po prostu są bogatsi. I to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. W dzisiejszym konkursie nie było przegranych. Wszyscy, którzy brali udział, naprawdę są zwycięzcami, ponieważ byli wśród nas i chcieli podzielić się ważnymi spostrzeżeniami na życie, ponieważ recytacja jest właśnie formą kontaktu, my, przekazu myśli, problemów między widzem a słuchaczem. I to się tak może zdarzyć, że dzisiaj wy jesteście słuchaczami, ale w najbliższym czasie może będzie odwrotnie. I zachęcam was do tego.
Wszystkie nagrody o łącznej sumie dwieście czterdzieści złotych zostały ufundowane przez Wydział Infrastruktury Społecznej Urzędu Miasta. Na obszerniejsze fragmenty z konkursu zapraszamy do czwartkowego magazynu kulturalnego.
Okłamujmy się, potrafi tworzyć piękno.
Wczorajsze wiosenne ocieplenie spowodowało, że nawet najwięksi domatorzy mieli ochotę choćby na maleńki spacer.
Czy wiosna zawitała do nas na dobre, czy to tylko chwilowy kaprys zimy, tego nie wiemy. Jednak piękna pogoda minionej niedzieli pozwala mieć nadzieję, że nawet jeśli chłody i mrozy jeszcze u nas zagoszczą, mają już na szczęście mniejsze szanse w starciu z coraz silniejszymi promieniami słońca. A o tym, że wiosna tuż, tuż, przekonać się można było nie tylko spoglądając na słupek rtęci w termometrze. Uważni obserwatorzy przyrody potrafili dojrzeć pierwsze zwiastuny wiosny, jakimi są wierzbowe bazie. Wszyscy ci, którzy po zimowych mrokach spragnieni byli życiodajnego światła, całymi rodzinami opuszczali w niedzielne przed i popołudnie domowe przytulne ciepełko, aby choć kilka minut pooddychać wiosennym powietrzem i może choć trochę zmienić karnację, pozbywając się zimowej bladości na korzyść prawie letniej opalenizny. Wielu pabianiczan odwiedziło w niedzielę Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Jedni po prostu spacerowali, inni wypoczywali bardziej czynnie, trenując przed wyjściem na korty. Najmłodsi pod bacznym okiem rodziców z ogromnym poświęceniem kontrolowali na placach zabaw sprawność sprzętów i ich przygotowanie techniczne do sezonu wiosenno-letniego.
Chyba jednak nie wszyscy cieszą się z nadejścia wiosny. Amatorom sportów zimowych trudno rozstać się ze swoją ulubioną dyscypliną na cały rok i pewnie dlatego korzystają z ostatnich chwil, kiedy to stawy Mosiru pokryte są lodem. I choć jego warstwa z godziny na godzinę jest coraz cieńsza, nie brakuje bohaterów, którzy przemierzają stawy środkiem. Czy jest to rozsądne? Pozostawiamy ocenie samych zainteresowanych. Należy tylko mieć nadzieję, że kąpiele w promieniach wiosennego słońca będą jedynymi kąpielami, z których skorzystają w czasie niedzielnych spacerów owi bohaterowie.
Na młodzieżowych halowych Mistrzostwach Polski w tenisie ziemnym we Wrocławiu duży sukces odniosła nasza najlepsza tenisistka Dominika Olszewska. W grze singlowej zdobyła brązowy medal, a po raz czwarty w swej karierze złoto w deblu, grając w parze z Sylwią Rynarzewską. W Warszawie odbędą się Mistrzostwa Europy Juniorów w strzelectwie. W reprezentacji naszego kraju znalazł się pabianiczanin Przemysław Bożek. Nasz zawodnik od lat trenuje w Pabianickim Klubie Sportów Ogólnowojskowych Walter pod opieką Bolesława Wiśniewskiego. W meczu pierwszej ligi tenisa stołowego nasi tenisiści z P K T S-u przegrali przed własną publicznością cztery sześć z Ogrodnikiem Grójec. Punkty dla naszego zespołu zdobyli Kazimierz Wiszowaty i Jan Ozimek, wygrywając gry singlowe. Przed spotkaniem legitymację honorowego członka klubu opatrzoną numerem jeden wręczono Zdzisławowi Derdoniowi, długoletniemu zawodnikowi i działaczowi związanemu z czołówką polskiego tenisa stołowego.
Decyzja Walnego Zgromadzenia Klubu w dniu pierwszego dziesiątego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, legitymacja członkowska numer zero zero jeden. Zarząd Pabianickiego Klubu Tenisa Stołowego w Pabianicach, ulica Świętego Jana sześć. Dziękuję ślicznie.
W minioną sobotę i niedzielę juniorzy z klubu szachowego M O K P T C Pabianice rozegrali spotkanie w ramach eliminacji do drugiej ligi, wygrywając z zespołem Gorzyczanki. Miło mi Państwa poinformować, że po czwartkowym zwycięstwie nad Polifarbem Ślęza Wrocław siedemdziesiąt do pięćdziesięciu dziewięciu koszykarki M T K Star Foods awansowały do półfinału rozgrywek play-off. Rywalkami naszej drużyny będą zawodniczki Ł K S Żywiec Łódź. Pierwsze dwa spotkania rozegrane zostaną w Łodzi. Aby awansować do finału, zgodnie z regulaminem, należy wygrać trzy spotkania. Mamy nadzieję, że pabianickie koszykarki wyjdą z tej konfrontacji zwycięsko. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Do widzenia.